W takim razie powiedz mi, bo pewnie podejrzewam, że będziesz na celowniku Wojsława. Mam <laughs> nadzieję, że kolejna walka i wagi nie przestrzelisz, że będziesz tego już pilnował bardziej.
Mam też nadzieję taką. <laughs> Nie no, żartując, żarty żartami, ale tak, no ja tu też nie było tak, że ja, wiesz, no nie chcę się tłumaczyć, ale nie było też tak, że ja, dobra, mówię, nie robię tą wagę.
Ja wiem.
Nie było tak. Wiesz, o co chodzi? Te 40%, nawet jakbym 2 kilo nie zrobił, 2,5 nie zrobił, to i tak było 40%. Dopiero jak schodzisz z kilograma niżej, to wtedy dopiero schodzi ten procent też. Więc czy ja bym zrobił 2 kilo, w sensie nie zrobił, to bym i tak zawalczył, bo do 4 kilo jest tak, że on może zrezygnować, a do 4 to wiesz, no takie... W ogóle nie wiem, czy mogę mówić o tym. Przepraszam, jeśli nie mogę, no to trudno. Ale chodzi mi o to, że ja, wiesz, do końca robiłem tą wagę.
Adam, ja wiem, nam się tutaj wszystkim z brzegu może wydawać, że to robienie wagi to nie jest jakiś wielki problem dla profesjonalnego zawodnika, ale są takie momenty, gdzie rzeczywiście ta waga stanie i nie jesteście w stanie nic zrobić, bo nie jesteś pierwszym zawodnikiem, któremu się nie udało.